Obiecałam muzyce, że uszczęśliwię ją, nie będzie płakać, no, no, no. Za cenę życia i śmierci wiem, zrobię wszystko, postaram się, by marzenia spełnić swe. Dzień czy noc, muszę ćwiczyć mój wysoki, niski głos. Muzyka mi pojawia uśmiech na twarzy, ociera łzy, jest najlepsza, mówię ci. Ja jestem wszystko słuch is here. Tak to ja, słuchu zmysł. Nie zapomnę ci krzywd. W słowach i tekstach wyrażam uczucia swe. Moje serce zamknięte jest na wiolinowy klucz, nie złamiesz go już. Chcesz czy nie, muzyka moim życiem jest. Chcesz czy nie, muzyka moim życiem jest.